Witajcie. Dziś zanurzamy się w świat, który wciąga coraz więcej osób, e, szczególnie panów szukających nowej pasji. Mówimy o strzelectwie pneumatycznym.
Mhm.
A konkretnie przyjrzymy się wiatrówkom P C P. Co to w ogóle jest, to P C P?
To skrót od Precharged Pneumatic, czyli no wiatrówki na sprężone powietrze. Mają taki specjalny zbiornik, kartusz, który się napełnia.
Okej. I nasza misja na dziś. Zrozumieć, czemu akurat P C P jest często polecane na start. Skupimy się na zaletach.
Dokładnie, bo wiesz, to jest technologia, która naprawdę zyskuje na popularności, e, ceniona jest za precyzję, ale też za komfort. To jest często taki kolejny krok, ale też, no właśnie, świetny punkt wyjścia.
No dobrze, to przejdźmy do konkretów. Główne zalety. Mówiłaś precyzja, komfort, ale co tak naprawdę przyciąga tych początkujących? Co jest tym czymś?
Wiesz co, to jest chyba kombinacja kilku rzeczy, ale kluczowy wydaje się brak odrzutu. W porównaniu do wiatrówek sprężynowych, tych łamanych, gdzie czuć kopnięcie.
Tak, to potrafi przestraszyć na początku.
No właśnie, a P C P strzela bardzo, bardzo stabilnie. I to nie jest tylko komfort, wiesz, to jest ogromne ułatwienie w nauce celowania.
Aha.
Bo nie ma tego odruchowego szarpnięcia spustu, kiedy czekasz na kopnięcie. Przy sprężynach to jest zmora początkujących. Z P C P szybciej widać efekty, a to motywuje. No i chroni optykę, lunety nie dostają tak w kość.
Rozumiem. A do tego dochodzi, wydaje mi się, ta wygoda wielostrzałowości.
Prawda. Koniec z tym łamaniem lufy po każdym strzale.
Dokładnie. Większość P C P ma magazynki. Na kilka, kilkanaście śrutów. Wkładasz magazynek i strzelasz. Dla kogoś, kto chce się skupić na celowaniu, na przyjemności, a nie na ciągłym ładowaniu, to jest super sprawa.
Mhm. Kolosalna różnica. I jeszcze jedna rzecz, cicha praca. P C P są naprawdę, y, dyskretne, o wiele cichsze niż sprężyny. Można spokojnie strzelać rekreacyjnie, nie robiąc hałasu.
A chyba można jeszcze dodatkowo wyciszyć.
Tak, wiele modeli ma gwint na końcu lufy i można dokręcić tłumik. To jeszcze bardziej redukuje dźwięk.
Wspomniałaś o optyce. P C P często mają szyny montażowe, prawda?
Tak, standardowo jedenaście milimetrów to typowe dla wiatrówek, albo czasem dwadzieścia dwa milimetry jak w broni palnej. Bardzo łatwo zamontować lunetę czy kolimator. Wiele modeli ma też regulowane spusty. Można sprzęt fajnie pod siebie dopasować. To jest właśnie ta personalizacja.
No dobrze, to brzmi zachęcająco, ale praktyka. Skąd brać to powietrze do kartusza? Bo to chyba główna obawa na start.
Są trzy główne opcje. Pierwsza, najprostsza i najtańsza na początek, to specjalna pompka P C P.
No właśnie, pompka.
Czy to jest duży wysiłek, bo krążą legendy?
Wymaga to trochę pracy, nie ma co ukrywać. Kilka, może kilkanaście minut pompowania, zależy jak duży kartusz, jakie ciśnienie, ale powiem ci, przeciętna osoba dorosła spokojnie sobie poradzi.
Czyli nie trzeba być Herkulesem.
Absolutnie nie. Ktoś powyżej stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu, ważący ponad siedemdziesiąt kilo, no, da radę bez problemu. To jest opcja mobilna, niezależna, można napompować w domu przed wyjściem na strzelanie. Logistyka nie jest tu wielkim wyzwaniem, no i jest znacznie tańsza od butli.
Okej, a druga opcja?
Butla nurkowa. Taka zwykła jak do nurkowania, tylko potrzebna jest jeszcze specjalna końcówka do ładowania, tak zwana przetoczka. To jest szybsze, wygodniejsze, podłączasz, odkręcasz zawór, chwilka i kartusz pełny.
Ale butle trzeba gdzieś napełniać i legalizować.
Tak, butla wymaga okresowej legalizacji. Na przykład w airgun kropka p l można kupić butlę z legalizacją nawet na dziesięć lat. A napełnia się ją w punktach nurkowych albo w niektórych remizach straży pożarnej.
I trzecia droga?
Specjalny kompresor P C P. To jest najwygodniejsze rozwiązanie, bo łączy mobilność pompki z wygodą butli. Podłączasz do prądu, wciskasz guzik i samo się pompuje. Ale no, jest to najdroższa opcja na start.
Rozumiem. Czyli są opcje na różny budżet i potrzeby. A jak daleko można celnie strzelać takim P C P? Mówimy o tych do siedemnastu dżuli bez zezwolenia.
Taki sprzęt pozwala na naprawdę fajne strzelanie rekreacyjne. Dystanse rzędu pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów to jest norma, gdzie można osiągać dobre skupienie. Jak ktoś trochę poćwiczy, zrozumie, jak śrut opada na większych odległościach. To jest trochę jak rzucanie piłką, leci po łuku.
Balistyka.
Tak, dokładnie. To nawet na sto metrów można próbować trafiać w cel. No i co ważne, koszt paliwa, czyli powietrza, jest praktycznie zerowy. Pompujesz za darmo. W dłuższej perspektywie to jest ekonomiczne.
Czyli dobry wstęp do poważniejszego strzelectwa?
Zdecydowanie. To świetny sposób, żeby wyrobić sobie dobre nawyki strzeleckie. Postawa, praca na spuście, kontrola oddechu, bez tych wszystkich formalności związanych z pozwoleniem na broń palną.
To co jest takim absolutnym minimum, żeby zacząć? Oprócz samej wiatrówki i czegoś do jej napełniania.
No, trzeba w coś celować. Czyli albo przyrządy mechaniczne, muszka i szczerbinka, jeśli dany model je ma, na przykład niektóre Hatsany, jak A T czterdzieści cztery, albo od razu optyka.
Luneta. Kolimator.
Do P C P najczęściej wybiera się lunetę. Ona pozwala wykorzystać tę precyzję. Trzeba tylko pamiętać o odpowiednim montażu pasującym do szyny w wiatrówce.
Coś jeszcze?
Transport. Jakiś futerał, pokrowiec albo walizka. To ważne. Po pierwsze chroni sprzęt, po drugie dyskrecja. No, nie chcemy straszyć ludzi, chodząc z wiatrówką na wierzchu.
Jasne. A z takich dodatków, co się może przydać, ale nie jest konieczne na start?
Wspomniany już tłumik dla komfortu swojego i otoczenia, dwójnóg, czyli bipod, jeśli ktoś chce precyzyjnie strzelać na leżąco albo z podpórki.
No i oczywiście tarcze, jakieś cele reaktywne, żeby było do czego strzelać. A, i warto mieć jakiś prosty multitool pod ręką. Zawsze się przyda do drobnych regulacji w terenie.
Okej, czyli trochę tego jest. Wejście w nowy temat zawsze rodzi pytania. Gdzie szukać pomocy, dobrej rady?
Wiesz, jest takie miejsce, które jest znane z tego, że naprawdę pomagają początkującym. To sklep airgun kropka p l. Mają ogromną wiedzę i co ważne, chętnie się nią dzielą. Doradzą, wytłumaczą, pomogą wybrać sprzęt, akcesoria. To jest bezcenne na starcie, żeby nie kupić czegoś nieodpowiedniego.
Czyli warto tam zajrzeć albo zadzwonić. Podsumowując, P C P dla początkującego to przede wszystkim precyzja, brak odrzutu, który ułatwia naukę, wygoda dzięki magazynkom i cicha praca. Brzmi jak naprawdę dobry start.
Dokładnie. I na koniec taka myśl. Świat P C P jest bardzo różnorodny. Są różne marki, popularne Hatsany, Reximex, turecki Kuzey, naprawdę jest w czym wybierać. Warto nie tylko patrzeć na cyferki, na parametry, ale jak jest możliwość, wziąć wiatrówkę do ręki, sprawdzić, jak leży.
Ergonomia jest ważna.
Kluczowa. Znalezienie modelu, który nam po prostu pasuje, dobrze leży w dłoniach, to połowa sukcesu i gwarancja frajdy ze strzelania. Odkrywanie tego, co nam najbardziej odpowiada, to też część tej zabawy.